Tak sobie obserwuję na siłowni i widzę wysyp jednorękich bandytów. I wcale nie chodzi znów tutaj o małolatów, bo widzę coraz więcej osób e, po trzydziestce, po czterdziestce ze starej gwardii, którzy łykają jak pelikan od młodych znawców kulturystyki ćwiczenia jednorącz. Dzisiaj w mojej siłowni są trzy atlasy na dolnym wyciągu i bardzo często na żadnym z tych atlasie nie ma uchwytu podwójnego. Wszystko jest rozebrane tak, że możesz jednorącz ćwiczyć. Musisz sobie skomponować od nowa dolny wyciąg, żeby móc robić oburącz. Tak się zastanawiam, czy czegoś nie przegapiłem. No bo skoro wszyscy robią jednorącz, to może coś w tym jest, że teraz pleców się nie da zrobić oburącz, bicepsu oburącz, barków oburącz, nic. Wszystko się robi jednorącz. Tylko pytanie jest jedno. Dlaczego nie robicie przysiadów na jednej nodze? Dlaczego? Albo klatkę piersiową jedną ręką wyciskanie. Hmm. Byłbym w stanie nawet skusić się na te nowości ćwiczenia jednorącz. Ale patrzę, jaki jest rozwój tych osób, jeśli chodzi o muskulaturę. I jednak zostanę przy ćwiczeniach oburącz. Oczywiście czasami trzeba jednorącz zrobić, ale w dziewięćdziesięciu procentach zostawię oburącz.